No i tak, będzie chłopiec, a ze względu, moi drodzy, że to jest, orientacja jest tak zaraźliwa, no to będziemy musiały go porządnie wychować na takiego, wiecie, fajnego chłopaka, nie? Takiego na geja?
A żeby wszyscy chłopacy za nim latali.
No to o, trzeba mu dać takie, wiesz, geny, nie? Takie oh, hello. No to o to w tym chodzi. Mhm. Także kochani, widzicie, no, będzie chłopiec. Z okazji tego, że orientacja seksualna jest niczym wirus, no to my już musimy się szykować, wiecie, porządna edukacja dla gejów.
A gdzie tam jeszcze inne ubranka takie?
Jakieś różowe mu musimy dokupić też.
Albo z Flagami takimi fajnymi.
To będą na pewno, ale na pewno musimy mu kilka sweterków różowych dokupić.
I skarpetek. I skarpetek.
Mhm, tak,
A na chrzciny założymy mu różowy garnitur.
Tak, a co jeżeli on będzie chciał być drag? To mamusia go nauczy malować się. Mhm. Tak, także no.
To będzie taki od małego malarz. Malarz artysta.
Atelier. Make-up, make-up, make-up. Tak, także no wiecie, no.
Jeszcze marzy mi się, aby on pojechał do tej Anglii czy gdzieś tam i w tym programie uczestniczył tam w tym, co takie make-upy ładne robią na cały świat.
Będzie, będzie.
Wiesz,
Także moi kochani, słuchajcie, no wyhodujemy małego geja.
O tak. A nikomu nic do tego.